Sezon Anwilu zakończony, podsumowań ciąg dalszy. Tym razem podsumujemy ten sezon wraz z prezesem WTK Anwil, panem Zbigniewem Polatowskim. Panie prezesie, chciałbym zacząć od początku, a więc tak. Początek sezonu nie był łatwy, bo dość szybkie i zaskakujące zwolnienie trenera i jego zachowanie wręcz szokujące. Pytanie, z czego to mogło wynikać i być może taka nauczka na przyszłość?
Znaczy nie wiem, z czego mam wyciągać nauczkę.
Z tego, że ten trener to była totalna pomyłka i żeby na przyszłość uniknąć takiej pomyłki.
Absolutnie z panem się nie zgadzam, że trener był totalna pomyłka. To trener, który ma takie nazwisko, że może w Polsce były dwa jeszcze takie nazwiska. Repesza, Buki, Kacurin, Urlep, no cztery wymieniłem. Absolutnie zatrudnienie trenera nie było pomyłką. Nie zgadzam się z panem zupełnie, aż się dziwię, że pan takie pytanie mógł zadać. Natomiast to, co zrobił trener, było niegodne tego pracownika tego klubu. Dlatego reakcja nasza była natychmiastowa. Rozwiązanie kontraktu z trenerem. Natomiast przez okres pracy tego trenera w klubie to był świetny okres dla drużyny. Mimo krótkiego okresu zawodnicy wiele się nauczyli. Był to trener niezwykle profesjonalny i myślę, że osiągnąłby sukces. Tym bardziej, że zapowiadał, że początek będzie bardzo trudny, a drużyna będzie grała i najlepiej będzie przygotowana na play-offy i to było prawdą.
Właśnie o to zachowanie trenera chodziło, ale w takim razie przejdźmy do następnej kwestii. Po zmianie trenera do Włocławka przychodzi legenda tutaj koszykówki, Igor Griszczuk. Zadania prostego nie ma, bo przecież bierze zespół, którego jednak sam nie poskładał, ale na koniec wychodzi na to, że wywiązuje się z tego zadania dobrze. Zatem czy taka właśnie będzie ocena trenera Griszczuka?
Nie wiem, co pan przez to pytanie chce osiągnąć. To, że sam nie poskładał, osiągnął sukces, to jest chyba zasługa poprzedniego trenera, że mu tak drużynę poskładał. Nie można mówić, jak się mecze przegrywało, że ja tej drużyny nie robiłem, w związku z tym przegrałem, a ja osiągnąłem sukces, to jest moja zasługa. To nie jest tak. To trener, przychodząc do klubu, brał drużynę świadom, jaka jest, jakich ma zawodników i co chce z tą drużyną osiągnąć. I powiedzieliśmy sobie wprost przy rozmowie, kiedy decydowaliśmy o podpisaniu kontraktów. Tę drużynę stać jest przynajmniej na czwórkę. Na pierwszą czwórkę. I to nie było tak, że tutaj jakaś była łaska z mojej strony, czy ze strony trenera, że on przychodzi, bierze taką drużynę, no to może tak, może tak, może tak. Nie, było zadanie. Bierzesz tą drużynę, ponieważ znam się z Igorem 19 lat i powiedziałem mu, bierzesz tą drużynę z zadaniem bycia w pierwszej czwórce.
I nie było żadnego usprawiedliwienia, jakby tej czwórki, nie byłoby żadnego usprawiedliwienia, gdyby tej czwórki nie osiągnął. Osiągnął to, chwała mu za to. Zasługa jest jego taka, jaka powinna być i osiągnął to, co chciał.
Zgadza się z tym, że zawsze praca jest trenera łatwiejsza, gdy jednak ma zespół od samego początku sezonu. Do końca, przez cały sezon.
No wie pan, to trudno ocenić. Gdyby nie było sukcesu, można by powiedzieć, że drużyna była źle przygotowana, byłaby wymówka, nie moi zawodnicy, nie tak. Ale dzisiaj ja mówię tak, dostałeś drużynę super przygotowaną, super dobraną, dlatego osiągnąłeś sukces. Kij ma dwa końce. To nie można mówić w zależności od tego, czy się wstanie lewą czy prawą nogą. Prawda była taka, że na pewno drużyna była super przygotowana przez poprzedników, dobrana bardzo dobrze się okazało. Jedna zmiana, którą żeśmy dokonali z trenerem Griszczukiem, wymuszona zamiana Hendersona na Adamsa, okazała się bardzo dobrym pociągnięciem. Tutaj przypomnę wszystkim, że nam jako jedynym klubowi, właściwie mnie się udało wyrwać zawodnika znanego z innego klubu. Nie udało się Prokomowi, który chciał tej samej Polonii wyrwać Harringtona. Nie udało się to Turowowi, który chciał Hamiltona z Kotwicy. Nam się udało Adamsa i myślę, że to był strzał w dziesiątkę.
No właśnie, kolejna kwestia, padło nazwisko Hendersona. Pierwszy tutaj sezon Hendersona, no i odejście jego, delikatnie mówiąc, w takiej małej niesławie. Zatem pytanie, czy ponowne zatrudnienie Jaroda nie było jednak zbyt dużym ryzykiem?
Może i było ryzykiem. Ryzyko jest przy zatrudnieniu każdego zawodnika. A czy ryzykiem nie było zatrudnienie Paravini i Modricza i każdego innego zawodnika? Uważam, że ryzyko było. Natomiast uważam, że to był najlepszy w historii rozgrywający w naszym klubie. Świetnie się wkomponował zespół, świetnie współpracował z Łukaszem Koszarkiem. Łukasz też chciał z nim grać. Było wiele wariantów grania z Hendersonem, na przykład trójką małych, małych zawodników Henderson, Koszarek, Pluta. Było to bardzo dobre taktyczne rozwiązanie. Trener chciał też tego zawodnika. I powiem szczerze, gdybym wiedział, że Henderson już za trzecim razem nie wywinie w cudzysłowie żadnego numeru, to bardzo bym chciał go kolejny raz w tym klubie, bo jest zawodnik niesamowity. Niesamowity jako zawodnik, który sam może wygrać mecze, tak jak to robił Woods na przykład w Prokomie.
A więc dalszy ciąg sezonu. Były testy właśnie po odejściu Hendersona kilku zawodników. Nie sprawdzili się Brown czy Young, był też Omar Bartlett i właśnie wreszcie nazwisko, które już tu padło, nazwisko Adamsa. Adams, który wywiązał się bardzo dobrze ze swojej roli. A więc teraz pytanie, czy jest szansa, że Tommy zostanie w Anwilu na kolejny sezon?
Jest szansa. Jest szansa. Z Tomim i z jego agentem rozmawialiśmy na ten temat.
Natomiast nie możemy tu mówić tylko o Adamsie, tylko o całej drużynie. Sprawy personalne zawodników będziemy rozważali wtedy, kiedy będziemy mieli spięty budżet, kiedy będziemy wiedzieli, na co nas stać na przyszły sezon.